Znajdź swoje dlaczego, Twój klucz do trwałej zmiany. Po pierwsze, zrozum, co napędza Twoje pragnienie zmiany. Aby dokonać trwałej zmiany, musisz wiedzieć, dlaczego tego chcesz. Twoje dlaczego to głęboki powód, który nadaje sens Twoim działaniom i motywuje do podejmowania trudnych decyzji. Po drugie, silne dlaczego napędza motywację. Gdy masz jasność co do tego, co jest Twoim celem, łatwiej jest pokonywać przeszkody. Twój powód do działania staje się fundamentem, który pozwala Ci zachować motywację nawet w chwilach zwątpienia. Po trzecie, łącz swoje dlaczego z wartościami. Jeśli powód, dla którego chcesz coś zmienić, jest zgodny z Twoimi wartościami, Twoje działania będą bardziej autentyczne. To pomoże Ci dążyć do celu z większą determinacją i satysfakcją. Po czwarte, ustal priorytety na podstawie swojego dlaczego. Kiedy odkryjesz swoje głębokie dlaczego, łatwiej będzie Ci podejmować decyzje dotyczące Twoich priorytetów. Skupienie się na tym, co naprawdę jest ważne, sprawia, że proces zmiany staje się bardziej ukierunkowany i efektywny. Po piąte, Twoje dlaczego jako źródło wytrwałości. W trudnych momentach przypomnienie sobie o swoim dlaczego daje Ci siłę, by nie poddawać się. To właśnie głęboko zakorzeniony cel sprawia, że zmiana staje się trwała i możliwa do osiągnięcia.